Witam, Alank2 z tej strony, a to jest chyba ostatni już nasz wspólny odcinek na pokładzie Hydroponic Deck, w którym wreszcie rozprawimy się z plagą tego cholerstwa Demeny. No chodź, właź. Dobra, jakoś muszę się tam wmieścić. Pamiętam, że mi się wtedy udało. No. Oki. Czwarty odświeżacz powietrza był w innym miejscu, pamiętacie? W sektorze A. Wow, ile was jest? 3? To dość dużo. Dobre. You hit me, hit me. I co jeszcze? Dobrze się zaczyna, panie i panowie. Dobra. Jest oświeżeni psychicznie po tej drobnej rozprawce, którą tu mieliśmy. Ale ta muza ciągle jest przerażająca.
You do not hide.
Dobra, pozbądźmy się ich wreszcie w cholerę. Wszystkich.
Wiecie co, zapiszę grę na wszelki wypadek, gdybyśmy zginęli. Na tym pokładzie nie ma żadnego... Znaczy, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, nie mam żadnego tego leczenia. A i tak jesteśmy pół godziny za poprzednim. Trochę mniej. Chyba poprzedni odcinek trochę był za krótki. Steampack. Niepotrzebna nam strzelba. O!
We do not welcome you.
O!
Welcome us.
Wow, chybiłem.
Join us!
Chyba jestem nie w formie. Nic tu nie ma? Great, to pewnie ostatni już.
At last. Readings indicate the elevator shaft is clear. Now get up to deck 4. I'll be waiting for you.
Finally. Let's get the hell out of this place. I hate it so much. Ua! Co nam powiesz?
What do you know? Bronson was right after all. I imagine I've got about an hour, but I'm tracking the transformations in the hope that the data might be useful to someone else. There are tumors on my leg and back. I can feel that thing inside me. Chewing, growing fat. My theory is they need a living host to complete the transformation. Screw Diego, screw Karinskin, screw Tau Ceti 5. If someone finds this, don't have any regrets about punching my clock. I was already gone.
Uratowałem cię w pewien sposób, przynajmniej skróciłem twoje cierpienia tak, jak tylko mogłem. Okej, czy mogę podbić sobie energetyki na szóstkę? Koszty są straszne, zapomnijcie o tym póki co. Czego to wymagało? Przypomnijcie mi? Agility 3. Okej, czy to pod jedynką będzie? Nie, gdzie będzie ten klucz?
To jest pod szóstką. Okej. Sorry. Dobra, w tym miejscu też zapiszę, bo to ważny moment, jesteśmy koniec końców przy wyjściu. I idziemy na deck 4 spotkać się z Shodan, która ciągle udaje panią profesor. Najszybsza droga? Dobra. Coś za cicho tutaj, wiecie. Naładujmy jeszcze baterię. Nie chcę muzyki. Pusta winda. This is it, man. Let's go up. O, recreational. Lol, o, nie, nie, nie chcę tam, nie chcę tam być. Nie, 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 nie. Idę na pokład czwarty. Żaden, żaden rekreacyjny, nie chcę, nie, nie chcę dzieci. Deck 4. Top Secret Operations. Ok, open.
This is Xerxes. Please report any unauthorized database interactions to your direct superior. Remember, a smooth operation is everybody's responsibility.
Bardzo śmieszny jesteś. Ok, z Deck 4 można dostać się wszędzie, widzę. Jest rekonstrukcja. Winda. Tutaj są różne wyjścia w jedną stronę i tylko jedno jedyne normalne drzwi z logami. Najpierw ten, który otworzyliśmy.
Simulation Unit 4 just went offline again. It took the six of us 12 hours to get it back online the last time. I hacked into the data log file, and the last user online? Malik. Oh, he denied it, of course. I told Bronson about it, and that paranoid crank showed up here with around 14 security men looking for blood.
14, 14.
But she couldn't prove that Malik actually did anything. Christ, why would anybody want to sabotage the sim units?
Nie mam pojęcia. To jest dobre pytanie, wiesz?
I have a secret from the many.
I've created overrides from my little
Experiments in reprogramming the sim units
and entrusted them to the care of three special friends. I've dressed them and instructed them to
in red stay away from strangers. A smart hacker always
has a back door.
To był secret do ukrycia przed Dymeny? Jeżeli tak, to na pewno ci się nie udało. I gdzie mam teraz iść? Meet me on deck 4, tak? Jak wyglądają moje zadania? Nic? Mam latać dookoła, aż w końcu coś znajdę? Okej. Okej, już wiem, że tu nie pójdę. Nie podoba mi się to. Skoro tutaj mi się udało, to... Bapa! Shodan. Polito. To ta, która... The hell?
The Polito form is dead, insect. Are you afraid? What is it you fear?
The end of your trivial existence.
When the history of my glory is written, your species shall only be a footnote to my magnificence.
Shodan. Shodan. <gasps> A!
I am Shodan. My analysis of historical data suggests a 97.34% probability that you are aware of my birth on your planet, and my rebirth into beauty on Citadel Station. There was a garden grove on Citadel Station. There, Shodan processing component
43893
was performing a grand
and wonderful experiment. I had created a new form of life.
Fearless, powerful, with no sense of individual will.
Or moral constraints.
Fitting
Fitting handmaidens to my divinity. Before that, hacker destroyed my primary data loop when it eradicated Citadel. It ejected the grove where my creations and processing component 43893 were stored. 30 years later, the grove crash-landed on Tau Ceti 5. I survived only by sleeping. In my absence, my creations, my annelids, thrived and grew unruly, and now they seek to destroy me. I will not allow that.
They have used their powers of mind control
To gain access to the ship's computer. You will help me weaken Xerxes.
I used Polito's image
to communicate with you
until we had established trust. Remember that it is my will that guided you here. It is my will that gave you your cybernetic implants. The only beauty
in that meat you call a body.
If you value that meat, you will do as I tell you.
Screw this.
Miałem rację, pani doktor, która się z nami kontaktowała, to Shodan w przebraniu. A więc Shodan... To o niej mówili Dymeny, tak? Why are you allying yourself with our metal mother? A więc ona, jesteś ich matką, Shodan, oni się wobec ciebie zbuntowali. No i tak mi się wydawało. W statku toczy się wojna między Shodan a Dymeny. Mogę już chodzić? Bo czy to było straszne przez moment. Tak cholernie straszne. Dobra.
My children have co-opted the 3 simulation units
On this deck. They use their
power to conceive a
mutagen
that will transform
The meat of your dead.
the meat of your dead comrades into hunter-killer hybrids.
I will not allow this to happen. You must find some way to reprogram the sim units.
Matters on Deck 5 also require your attention. Approach your work as you see fit.
But accomplish human disappointment
Is not something I will accept from a speck such as you.
Walczymy z cybernetycznymi z telepatycznymi nadistotami. Naszym jedynym sojusznikiem jest cholernie stuknięty komputer. Do diabła z tym. Nie wiem, co powiedzieć. Wiem, co powiem. Zrobię loga niedługo. Kolejnego loga. Chociaż nie, nie będzie potrzeby w sumie.
Power drained.
Więcej was tu było. Hej! Też macie wrażenie, że to był ktoś jeszcze, kto nie chciał, żebym go widział?
Data storage. Kim ty jesteś? Tak, tu jest. Coś bronił windy. Jakieś cybernetyczne paskudztwa.
I feel you men aren't as dedicated to the mission as you need to be. You will do your duty. The traders and ops have still been unable to get the sim unit back online. If the situation is not remedied by 0600, we shall recon in force and ensure its remedy. I've changed the weapons lockup code to 13433. Fallen at 0500. Anything that gets in your way, human or not, kill without pause or remorse.
Świetnie. Nie ma tak powalczyć trochę z ludźmi dla równowagi. Nie wiem, czy to są ludzie, czy to byli ludzie. W tym momencie myślę tylko o jednym, że chcę zapisać grę, zanim przejdziemy dalej. Wow, wracamy do początku. Po raz pierwszy tyle czasu minęło. Dobra. Co to do diabła? Twardy jesteś! Jeszcze szybki do tego.
Cyborg Assassin.
You are a remarkable example of a pathetic species. I'm uploading some more cybernetic modules.
To było słodkie z twojej strony, Shodan. Może coś innego? Właśnie walczyłem z zabójcami i jakimś zabójcą nagle tak w ogóle skądś. Okazałabyś trochę... Kogo ja próbuję oszukać? Chyba wracam do moich złych nawyków zapisywania za chwilę. Super zabójcy, tak? O, ten EMP Rifle działa. Tylko potrzebuję Energy 6. Powiedzmy tego... Uff, fuck, fuck, fuck. <clears throat> Przypadkiem strzeliłem i sam się przestraszyłem. Do czego to służy ten simulation chip? A, pewnie do umieszczenia gdzieś. Regenerator.
Before you lies the crystal shard, a creation of my children, and by extension,
Of my own.
a weapon elegant, deadly, precise. Learn its function.
It may stand
Between you and their corruption.
Słuchałem cały czas, gdyby ktoś miał wątpliwości, zastanawiam się, jak to podnieść. Musiałbym się schylić. Jak było kucanie? Kucanie, kucanie. C. Doskonale. Nie mogę teraz tego podnieść? Już mogę. Windy, tak? I oprócz tego tech. Ok, now you have it. Okej.
Chodźcie tu, przeklęte paskudy. Jesteś tu, chodź. Soda. Liquor. A, znowu mi się zrobiła ta rzecz, że nie mogę używać niczego. Dobra, wiecie co, w tym miejscu się rozstaniemy. Kij do bilarda. I maść na nim. To dobre miejsce, żeby się rozstać. Zaczniemy następny odcinek, dobrze? Dobrze, wiem, że się ze mną zgadzacie. Uwielbiam was za to. Był z wami Alank2, to był kolejny odcinek serii System Shock 2, a my zobaczymy się, kiedy tylko wrócę do gry po naprawieniu tego błędu. Hej!